Czy w Polsce zabraknie węgla?
Nie. Czy w Polsce zabraknie węgla?
Panie Przewodniczący, czy tej zimy zabraknie węgla opałowego?
Znaczy, no cóż, panie redaktorze, chyba jedynym w miarę realnym programem polskiego ciepłownictwa na sezon zimowy 2022-2023 jest program zbierania chrustu w lesie. Niestety, z przykrością to stwierdzam.
Ceny węgla szaleją. Pośrednicy straszą, że zabraknie 11 milionów ton. Rząd liczy na łagodną zimę?
Zakładów opałów, gdzie nie ma węgla, gdzie brakuje tego węgla.
Jeszcze mamy lato, każdy z nas żyje beztroskością tych dni. Jednak już dzisiaj nasz rząd powinien myśleć o tym, co się stanie, kiedy temperatury zaczną wskazywać mniej niż zero. To przez zmiany klimatyczne tak naprawdę nie wiemy, co nas czeka tej zimy.
Śnieżyce, zamiecie i ostry mróz.
Jeszcze w 2015 Andrzej Duda przekonywał w Jastrzębiu-Zdroju, że Polska ma zapasy węgla, które wystarczą jej co najmniej na najbliższe 200 lat.
50% europejskich złóż węgla, który ma tego węgla, jak mówią eksperci, do wydobycia jeszcze na 200 lat. Węgiel jest naszym absolutnie podstawowym surowcem energetycznym, własnym. O nikogo go nie musimy prosić, od nikogo go nie musimy kupować. 83% energii w Polsce pochodzi z węgla, z tego 55% z węgla kamiennego.
Czyżby wtedy Andrzej Duda kłamał, czy też może źle mu doradzono? Od wygranych przez PiS wybory w 2015 roku nasz import węgla do Polski w milionach ton wzrósł, a przede wszystkim nasze uzależnienie od rosyjskiego węgla. Tymczasem dopiero w ostatnich latach widzimy spadek importu do Polski węgla kamiennego. Od wybuchu wojny na Ukrainie cały czas premier Morawiecki apelował o embargo na rosyjskie paliwa.
Apeluję do Komisji Europejskiej o szybką zgodę na embargo na rosyjski węgiel. Musimy doprowadzić do jak najdalej idących sankcji.
W kwietniu tego roku wprowadzono piąty pakiet sankcji – zakaz importu węgla z Rosji do krajów Unii Europejskiej. To embargo ogłosiła sama przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen.
So today we are proposing to take our sanctions a step further. We will make them broader and sharper so that they cut even deeper into the Russian economy. This fifth package has six pillars. First, we will impose an import ban on coal from Russia worth 4 billion euros.
Dlatego dzisiaj najważniejszym pytaniem, jakie musimy sobie zadać, jakie mamy zapasy węgla na zimę.
Embargo, które zostało wprowadzone przez Unię Europejską, oznacza brak 11 milionów ton węgla na ten sezon grzewczy. Czasem władza.
Już zamówiła właściwie wiele transportów i z Kolumbii, i z innych kierunków świata.
I tak dzisiaj importujemy węgiel ze Stanów Zjednoczonych, z Kolumbii, z RPA, z Indonezji oraz Australii. Według minister Anny Moskwy na dzień dzisiejszy mamy zabezpieczony ponad 8 milionów ton węgla. Jednakże nie tylko o ilość, ale o jakość węgla tutaj chodzi. Domostwa mogą palić mało zasiarczonym węglem o dużych grudach. Ten węgiel podczas transportu się kruszy, dlatego mało go pozostaje, aby dostarczyć takim domostwom.
Tego węgla, takich grubszych grudek dla gospodarstw domowych jest tam po prostu bardzo mało, on się mocno kruszy w tym transporcie morskim, więc stamtąd pozyskamy 1, może 2 miliony w najlepszym wypadku takiego węgla.
Eksperci grzmią o totalnym braku węgla na składowiskach. Mówią, węgla nie ma i nie będzie. W dodatku czekamy na dostawy. Do tego ceny w skupach węgla poszybowały w kosmos przy naszej inflacji. Czasem Morawiecki sugeruje, że pomogą ludziom.
Doprowadzić do takiego poziomu cen, który będzie sprzed gwałtownej zwyżki cen.
Eksperci ostrzegają, że sugerowane przez rząd rozwiązania mogą znowu być proinflacyjne. Tymczasem w innych krajach europejskich już dzisiaj mówi się o pewnych ograniczeniach. W Wielkiej Brytanii The Times informuje, że ponad 6 milionów domostw może paść ofiarą ograniczeń w dostawie energii tej zimy. We Włoszech już teraz wprowadzono limity. Klimatyzatory mogą schładzać pomieszczenia tylko do 27 stopni, z kolei zimą mogą je grzać tylko do 19 stopni. Dlatego my już dzisiaj chcemy was zaalarmować i ostrzec.
Generalnie oszczędzać energię, zarówno energię elektryczną, jak i ciepło.
Już dzisiaj prezes Urzędu Regulacji Energetyki Rafał Gawin ostrzega o 50% podwyżkach. Dlatego my dzisiaj pytamy, czy rząd zdąży nas zabezpieczyć przed zimą, czy Polacy będą marzli i ile będzie nas to kosztowało. Tymczasem zapraszamy do reklamy.
Dlaczego płaczesz, Janino? Aha, to ze wzruszenia i radości. I trudno ci się dziwić, Janino. Rząd pozwolił na zbieranie chrustu w lesie, na opał, bo wzrosły ceny węgla, groszku i energii. To prawda, jest się czym wzruszać. Rząd bowiem dla dobra społeczeństwa wprowadził nowy program Chrust Plus. Ładnie brzmi i ma sens. W ramach tego programu można będzie pójść do lasu państwowego i zebrać sobie potrzebną ilość chrustu na opał.